Pani Barbara, mimo problemów zdrowotnych, prowadzi aktywny tryb życia. Jej zdolności plastyczne zostały docenione już w dzieciństwie przez nauczycieli ze szkoły podstawowej w Tuczempach. Warsztat plastyczny po ukończeniu nauki w swojej rodzinnej miejscowości postanawia doskonalić w liceum plastycznym, gdzie zdobywa uznanie swoich prac wśród grona pedagogicznego oraz rówieśników. Wspólnie ze swoim mężem osiedliła się w Dołhobyczowie, gdzie powstają najpiękniejsze prace. Ich tematem przewodnim jest wieś, z którą pani Barbara jest silnie związana. W swoich obrazach przedstawia nam już niespotykany na co dzień obraz życia wiejskiego. Sposób, w jaki to robi, sprawia, że wielu osobom powracają wspomnienia z dawnych lat. Z wielką przyjemnością uwieczniała też na swoich obrazach rodzinne wydarzenia, co czyni tę pracę wspaniałą pamiątką rodzinną zapisaną na płótnie. Przeglądając dorobek artystyczny, nie można pominąć tematyki sakrum, któremu pani Barbara poświęciła wiele prac. Swoje prace malarka wystawiała w Gminnej Bibliotece w Dołhobyczowie. Uczestniczyła również w wielu imprezach artystycznych, czego dowodem są liczne dyplomy uznania. Na plenerze malarskim Jesień Plastyczna Hrubieszów 2013 jej praca pod tytułem Żniwa otrzymała wyróżnienie. Zdolności artystyczne pani Barbary nie ograniczyły się jedynie do malarstwa. Chętnie wraca do wspomnień, kiedy śpiewała w dołhobyczowskim chórze.